Cześć Grzegorz, miło Cię widzieć.
Witam.
Macie masę obowiązków teraz, dlatego tym bardziej cieszę się, że udało nam się połączyć. Powiedz, czy presja po meczu z Niemcami wreszcie z Was trochę zeszła?
Presja jest przed każdym meczem, ale jest to presja pozytywna, która, e, która nas nakręca do jeszcze większej walki. Chcemy osiągnąć naprawdę e, jakiś sukces na tym, na tym Euro i dojść jak najdalej.
Emocje wśród kibiców w Polsce przed meczem z Niemcami sięgały zenitu. Czy wśród zawodników też było czuć takie dodatkowe napięcie?
E, znaczy zdajemy sobie sprawę, że mecze z tego typu rywalami są, są, są wyjątkowe, ale w momencie, kiedy nakładasz koszulkę z orzełkiem na piersi, to, to, to zdajesz sobie sprawę z rangi każdego spotkania, czy to jest, czy to jest sparring, czy mecz o punkty, zawsze chcesz dać z siebie wszystko.
Czy po meczu z mistrzami świata można powiedzieć, że czujecie lekki niedosyt?
Jak najbardziej. Je, jest niedosyt ze względu na to, że stworzyliśmy sobie więcej dogodnych sytuacji niż, niż zespół niemiecki. Brakowało trochę skuteczności, ale najważniejsze jest to, że w tego typu spotkaniach te, te sytuacje sobie stwarzamy.
No powiedz, jak wygląda taki turniej od wewnątrz, z punktu widzenia piłkarza? E, czy wy myślicie, rozmawiacie tylko o futbolu, skupiacie się tylko na następnych meczach? No przecież jakoś życie toczy się dalej.
Mamy bardzo dużo czasu wolnego, no i, i żyjemy poza tą imprezą, wychodzimy sobie na, na miasto, spotykamy się z rodziną, z żonami, z dziewczynami, bo, bo to jest dobry sposób na odreagowanie, na regenerację.
Czy wy czytacie gazety w trakcie Euro? E, siedzicie w internecie, wiecie, e, jak ludzie w Polsce bardzo przeżywają ten turniej, jak wam kibicują?
Mamy internet, mamy portale społecznościowe, więc jak najbardziej ten kontakt jest. Odczuwamy ogromne wsparcie ze strony kibiców przed, podczas czy po, po każdym meczu, że kibice chcą tego sukcesu tak samo jak piłkarze.
Przed turniejem jechaliście z jakimiś obawami o wasze bezpieczeństwo, czy to już jest dawno poza wami?
Pod każdym względem Francuzi na, na, naprawdę zapewniają nam bezpieczeństwo, nam jak i kibicom i, i naszym, naszym rodzinom. Czujemy się, czujemy się bezpiecznie, więc na, e, wszystko przebiega tak jak powinno.
A czy trudno jest się skupić na turnieju, na Euro, kiedy gazety codziennie piszą o jakichś twoich nowych ruchach ewentualnych transferowych? Pisze się nawet o słynnej Barcelonie.
Ja bardzo spokojnie do tego podchodzę. Ja uważam, że na wszystko jest czas i, i zdaję sobie sprawę, że, że podczas właśnie tego okresu transferowego są, są różne plotki, ale ja się przede wszystkim skupiam na, na euro i dla mnie to jest najważniejsze.
Po każdym waszym kolejnym meczu nadzieje kibiców rosną. Na co stać naszą reprezentację w tym turnieju?
Celem numerem jeden jest wyjście z grupy i na tym się, na tym się skupiamy.
I kiedy osiągniemy ten cel, będziemy się zastanawiać nad następnymi. Na pewno apetyty są bardzo, bardzo duże, ale będziemy grać mecz po meczu i zobaczymy, na co stać reprezentację Polski.
Teoretycznie Ukraina nie jest tak mocnym rywalem jak Niemcy, ale mogą zaskoczyć Ukraińcy?
Mają świetnych piłkarzy, jest to, jest to rywal bardzo wymagający, mimo to, że dwa pierwsze mecze im kompletnie nie wyszły. Patrząc na, na jedenastkę Ukraińców, to jest, to jest bardzo wysoki poziom i na pewno to będzie bardzo ciężkie spotkanie.
Mam nadzieję, że dopiszecie kolejne trzy punkty. Kibice w Polsce będą z was jeszcze bardziej dumni, chociaż na dzisiaj no, duma rozpiera polskich kibiców piłki nożnej.
Postaramy się zrobić co, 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 co w naszej mocy.
My będziemy trzymać kciuki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.